Klasyk amerykańskiego konserwatyzmu w sławnej książce pisał, że idee mają konsekwencje. Ja chciałem dzisiaj Państwu powiedzieć, że również brak idei ma konsekwencje i brak idei ma konsekwencje jeszcze gorsze niż najgorsze nawet idee, ponieważ jeżeli nie mamy własnej idei, to prędzej czy później będziemy zmuszeni podporządkować się idei cudzej, choćby nawet najpodlejszej. A zgodnie z prawami rządzącymi ludzkością, niektórzy to nazywają prawami Murphy'ego, że jak coś może pójść źle, to na pewno pójdzie źle. E, czy zgodnie ze sławnym prawem Kopernika Grishama, że gorszy pieniądz wypiera pieniądz lepszy. Można się spodziewać, że jeżeli nie znajdziemy własnej idei dobrej, to prawie na pewno wpadniemy pod władzę idei złej. I to jest tyle teoretyzowania, a teraz konkretnie, konkretnie chodzi mi o Platformę Obywatelską. Tak, tak, tak. Po raz kolejny będę mówił o Platformie Obywatelskiej i krytykował opozycję lewicowo-liberalną, zamiast, jak niektórzy twierdzą, krytykować choć trochę wreszcie PiS, no bo to tak asymetrycznie. A dlaczego ja mam być symetryczny? Symetria jest estetyką głupców, jak powiedział pewien sławny malarz, i uogólniając, dotyczy to nie tylko sztuk plastycznych, symetria jest również mądrością głupców. Mówienie, że prawda zawsze leży po środku, że jak to się trochę nie podoba, to i tamto się podoba. Nie, prawda leży tam, gdzie leży i prawda w Polsce jest taka, że jeśli chcemy mieć lepszą władzę, a ja się podpisuję absolutnie całym sercem, to musimy mieć lepszą opozycję. Bo mogę tutaj Państwu opowiadać oczywiście godzinami o rozmaitych e, niedostatkach, najdelikatniej mówiąc, sanacyjnego systemu. Zresztą opowiadałem, nic się nie zmieniło. Proszę sobie odwinąć po prostu i obejrzeć choćby mój o neosanacyjności, mój wykład z Akademii Zdrowego Rozsądku. Zaraz tam wykład, no taka pogawędka, przepraszam się. Rozpędziłem. Więc, więc mówiłem, tylko wszystko to nie ma żadnego znaczenia, dopóki tego PiSu nie ma na co wymienić. A jak nie ma na co wymienić, ponieważ w miejscu, gdzie powinna powstać jakaś opozycja, rozsiadł się Donald Tusk ze swoją, jak to ładnie Rafał Woś nazwał, starszyzną plemienną, która nie dopuszcza, żeby cokolwiek po tamtej stronie się zmieniło i uważa, że wymęczy na nas powrót, że znowu będzie jak było przed dwa tysiące piętnastym, że wrócą, powtykają zadki w fotele. Otóż to jest najgorszy wariant dla Polski, który mógłby się zdarzyć, żeby było znowu jak w roku, przed rokiem dwa tysiące piętnastym, z licznych względów, których mi się w ogóle nie chce wyliczać. A jeżeli już mówić te grafomańskie, irytujące mnie ze względów gramatycznych powiedzonko wrzucone bodajże przez Rafała Trzaskowskiego i niestety krążące w mediach, o czym będą te wybory, To w tych wyborach my mamy bardzo ograniczony wybór. Te wybory będą nie między PiS-em a Platformą, tylko jako proxy wybory, o czym już chyba Państwu mówiłem, taka proxy election, tak jak jest proxy war, gdzie Chiny walczą z Ameryką, ale rękami Ukraińców i Rosjan. Tak jest takie proxy election między Niemcami a, a, a Amerykanami. Po prostu. I to mówiąc prymitywnym językiem pojęciowym Radka Zdradka Sikorskiego, te wybory będą o tym, komu mamy robić łaskę. Czy będziemy robić łaskę Amerykanom, czy będziemy robić łaskę Niemcom. No to już sobie Państwo sami tam wybierajcie, komu lepiej. Ja tylko przypomnę, że doświadczenie historyczne tak uczy, że już trzymając się tej prymitywnej i dosadnej metafory, Amerykanin to przynajmniej potem da za to e, zwitek dolarów, a Niemiec jeszcze nakopie i, i, i pobije. Ale nie o tym miałem mówić, tylko o tym, że idee mają konsekwencje, a raczej a, a brak idei ma jeszcze gorsze konsekwencje. Mówię w kontekście konwencji wyborczych, które się odbyły, w, nagrywam to w poniedziałek, one się odbywały w sobotę. Film do Państwa dotrze, nie wiem, może za dziesięć dni, może za trzy, może od razu, bo teraz polityka YouTube'a jest dla mnie trochę dziwna, nie nadążam za algorytmem, a tam nie ma człowieka, z którym można pogadać, <laughs> tylko takie jak automatyczne sekretarki jakieś. W każdym razie, jak ten film do Państwa dotrze, czy on dotrze jutro, czy za dziesięć dni, będzie równie aktualny. Brak idei ma konsekwencje. Kiedyś, w czasach moich studiów, no tak, tak, to dość dawno było, ale mówię taki przykład, uczono, że system polityczny w zgniłej Ameryce to jest system pustych butelek, ponieważ partie polityczne republikańska i demokratyczna nie mają stałych, trwałych ideałów, idei, programów i tak jakby właśnie kto się dorwie w domyśle jakiś milioner, który tam sobie kupi, to, to ten nalewa do tej butelki treść, jaka mu się podoba. To miało oczywiście poniżać Amerykę. To nie jest, to była oczywiście wersja komunistycznej propagandy, ale ona nie jest tak zupełnie z niczego. No, propaganda rzadko kiedy idzie w poprzek całkowicie rzeczywistości, z reguły czepia się jakiegoś czegoś autentycznego i to przekształca. Przynajmniej tylko wtedy jest skuteczne. Jak już idzie na, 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 na zwarcie, prawda, że widzimy, nie wiem, bandytów, którzy rzucają kamieniami w polską Straż Graniczną i, i mówimy, że to są kobiety uciekające i dzieci uciekające z, przed wojną, to, to już jest delikatnie mówiąc mało skuteczne. Więc ten, ta propaganda oczywiście nie była o, o amerykańskim systemie politycznym zupełnie tak oderwana od rzeczywistości. Tak, w Ameryce, jak to ładnie tam jeden z klasyków opisywał, jeżeli w jednym stanie kandydat republikański czy w jednym hrabstwie na przykład nie lubi Węgrów i, i będzie krzyczał, że Węgrom trzeba zabronić wstępu do Ameryki, a drugi akurat będzie miał szwagra Węgra albo jakiegoś zięcia, albo innego przyjaciela i on będzie mówił, że można. Tak naprawdę w Ameryce nie ma dwóch partii politycznych. Kto zna ten system, to wie, że tam jest, jak sami Amerykanie mówią, czterysta sześćdziesiąt partii politycznych w kongresie i jeszcze sto partii politycznych w Senacie. Każdy wybrany w jednomandatowym okręgu jest sobie partią i dopiero na poziomie parlamentu trzeba ucierać opinię, ale nie o tym, nie o tym chcę powiedzieć. Ten system pustych butelek u nas się zrobił, przynajmniej jedna butelka jest naprawdę pusta, nie jest do połowy pełna, nie jest do połowy pusta, jest, jest pusta zupełnie i wybieramy opakowanie i nie wiemy, co w nie zostanie nalane. I to właśnie na tych konwencjach było pokazywane doskonale. Można to łatwo pokazać w kategoriach obłudy, tak, że wczoraj powiada pan Donald Tusk to, a dzisiaj mówi co innego. Wczoraj chleb żegna krzyżem, a, a dzisiaj ten chleb przy śmietniku się poniewiera. Ale, ale tu nie chodzi o obłudę, tu jest coś gorszego. Obłuda jest hołd, który występek składa cnocie, jak to przed wiekami zdefiniował klasycznie de Rochefoucauld. Obłuda jest nieodłączną częścią uprawiania polityki. Oczywiście trzeba ją trzymać pod kontrolą, ale sam fakt, że gdzieś jest obłuda, to jeszcze mało. Najgorsze, że ta obłuda wiedzie do skutków potencjalnie strasznych, ponieważ co się dzieje, jeśli wybieramy butelkę pustą? To nalewanie treści do butelki odbywa się później. I dlatego mówię właśnie znowu o Platformie Obywatelskiej. Kto naleje do niej rzeczywistej treści, jeżeli pozwolą Polacy, uchowaj Boże, wrócić im znowu powtykać zadki w te fotele, które, z których po dwa tysiące piętnastym zostali wypędzeni, to się okaże po wyborach. Najlepszy dowód tego to są wielkie miasta w Polsce. Wielkie miasta, które zgodnie z koncepcją walki politycznej totalnej opozycji próbują być państewkami w państwie, dogadać się bezpośrednio z Brukselą, stamtąd czerpać pieniądze, wymówić posłuszeństwo państwu polskiemu, tak jak wymówił posłuszeństwo państwu polskiemu i polskiemu prawu ten cały prawniczy Ługańsk, to w korporacyjne państewko w, w państwie, które samo siebie nazwało nadzwyczajną kastą ludzi. Więc w tych wielkich miastach wszyscy rządzący to są rządzący z Platformy i wszyscy oni realizują program, na który nie zagłosowałoby ani pół procenta ich wyborców. Bo kto w Warszawie głosował za zwężaniem ulic? Kto w Warszawie głosował za wydawaniem ogromnych pieniędzy na jakieś bzdury absolutne i topienie tego w, w jakichś tęczowych absurdach? Kto w, w Warszawie głosował za tym, czy ulica Jana Pawła drugiego ma się nazywać Jana Pawła drugiego, czy też priorytetem miasta będzie zrobić z niej ulicę ofiar Jana Pawła drugiego, a, a, a z ronda Dmowskiego zrobienie ronda aborcji na życzenie. Nikt tego, nikt tego absolutnie nie chciał, nikt o tym nie mówił, ale Rafał Trzaskowski, on nie, ten tylko powiadał, ja tylko gwarantuję, że nie będzie ulicy Lecha Kaczyńskiego w Warszawie.
Aż wielu ludziom to wystarczało. No to w zamian w, w pakiecie dostali jeszcze świrów, aktywistów tak zwanych miejskich, jak oni się nazwali, yy, i wszystkie wariactwa, które oni urządzają. A to jest oczywiście wariant najbardziej prawdopodobny w skali kraju, ponieważ ta skrajna lewica, która nie ma co prawda poparcia społecznego, zwłaszcza nie ma go w Polsce, ma kasę od Sorosza, ma ogromne wsparcie mediów, też utrzymywanych w dużym stopniu przez Sorosza, ma wsparcie Unii Europejskiej, lobbingi rozmaite przechodzone, te, dlatego oni właśnie potem wąską grupką, tak jak Platforma weszła do ratusza, nie mając żadnego programu w Warszawie poza deweloperką, to tam pan Kierwiński się zajął deweloperką, ale to jest osobny temat i szczerze mówiąc uważam, że raczej prokurator o tym powinien jakiś mówić niż ja, ale to jest moja prywatna opinia. Natomiast cała reszta, kto tam chce? Pani wdowa Diduszko, bardzo proszę. Pan jakiś tam Mencwel, proszę bardzo. Zróbcie to, co ten projekt swój wariacki zrealizujcie. Tylko co to kogo obchodzi, nas, nas nic. Najbardziej prawdopodobne jest, że oczywiście oni przejmą ten projekt. Jeżeli uda się dorwać do władzy ludziom, którzy mówią tylko odsunąć PiS od władzy i powsadzać ich wszystkich do więzień i zemsta, zemsta, zemsta na wroga, a poza tym ze spółek Skarbu Państwa ich pousuwać i tam e, własne zadki powtykać, a te wszystkie miejsca, gdzie nie ma kasy do wzięcia, to tam to, to się zobaczy. To oczywiście jest wielka szansa, że może prawdopodobnie wejdzie tam, wejdą tam osoby typu ten, e, ten pan z Krakowa, co samo sobie mówi, że jest niebinarnym człończem. Tak, człończem, które się identyfikuje jako ono, mówi o sobie wzięłom. Tego. Do Sejmu się może nie dostanie, ale do rządu się może dostać spokojnie, albo coś tam sprytniejszego, prawda, które będzie robiło takie, że jak wygra Donald Tusk, to każdy będzie mówić wzięłom, zrobiłom, a jak nie, to jak na zachodzie pójdzie do więzienia za misgenderowanie, chociaż nikt na to by nie zagłosował, gdyby to w, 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 zgłosił w wyborach. No ale jak się nie ma własnej idei, to ktoś tę ideę wrzuci. Ale równie dobrze, mówię, to jest mało prawdopodobne, ponieważ Roman Giertych jest przegrywem i jest na marginesie historii wyrzucony i właściwie myśli tylko o tym, jak, jak, umknąć, jak się zemścić na Jarosławie Kaczyńskiej, jak umknąć oskarżeniom, a stawia, postawiono mu poważne zarzuty zagrożone do dziesięciu lat więzienia karą. Ale możemy sobie wyobrazić, że równie dobrze tę butelkę mogłaby napełnić treść wszechpolska. Kiedyś jak pisałem w tygodniku Do Rzeczy artykuł o Giertychu, to być może jeszcze ten numer jest w kioskach, nie wiem kiedy film do Państwa trafi, to Roman Giertych miał pewien projekt, tak, wypełnienia tej władzy treścią taką, której jego zdaniem oczekuje większość polskiego społeczeństwa, czyli taką treścią narodowo-katolicką, ale bez przesady, taką po prostu zachowawczą, bo tacy w większości Polacy są. Rzeczywiście tacy są. PiS połączył swoje socjalne postulaty właśnie z takim umiarkowanym tradycjonalizmem, nie powiem konserwatyzmem, bo konserwatyzm to jest jednak jakaś idea. I, i, i tak, i to działa. I słusznie, miał rację w dwa tysiące dwunastym roku Roman Giertych, kiedy bił na alarm w Wyborczej, że skręt w lewo, który Platforma zaczęła, e, osieroci polskie społeczeństwo i straci Platforma władzy i przyjdzie do władzy Kaczyński. No, oczywiście tak się stało, ponieważ Giertych nie rozumiał, że ten skręt w lewo wywołany jest ambicjami człowieka, któremu oni wierzą jak samemu Panu Bogu, a nawet bardziej, bo w Boga nie wierzą, czyli Donaldowi Tuskowi, który wtedy w około dwa tysiące jedenastym skombinował, że właściwie cznia już tutaj w Polsce wszystko miał, co ma, jemu to, niemu to nie jest, on nie chce być jakimś prowincjonalnym kraiku, on chce być przewodniczącym Komisji Europejskiej. Tak sobie wymyślił i wiedział, że musi być tam się podobać, a nie tu. A że przy okazji partię utopił, oddał władzę Kaczyńskiemu, to teraz wrócił się na Kaczyńskiego i oni nadal mu wierzą. Ja nadal nie widzą, że on znowu, że prowadzi kampanię wyborczą nie tak, żeby odsunąć PiS od władzy, bo to już, no tylko zrobił wszystko odwrotnie, o czym zresztą e, mówiłem i, i nie o tym dzisiejszy filmik. Dzisiejszy filmik jest o tym, że jeżeli nie wiemy, czego chcemy, jeżeli chcemy się ograniczyć tylko jakiegoś prostego jednego hasełka, dajcie mi pięćset plus, bo to mogłoby dotyczyć, dotyczyć oczywiście, to dotyczy wszystkich, a nie wymagamy i nie kontrolujemy i, i, i głosujemy sobie na to jedno proste hasełko, a cała reszta nas nie obchodzi, tak jakbyśmy opakowanie do władzy stawiali, to ktoś to opakowanie wypełni wbrew naszej woli i prawie na pewno rzeczami, które nam się bardzo, bardzo nie podobają i na które nigdy nie byłoby demokratycznej zgody. Histeria, panika moralna, yy, którą się wytwarza, yy, irracjonalna atmosfera wyborcza sprzyja takiemu mega szwindlowi, żeby wybrać kogoś, kogo się absolutnie by nigdy w życiu nie wybrało. Jeszcze za swoje własne pieniądze, jak Vivek Ramaswamy w swojej najnowszej książce pisze, o tym to może kiedyś w cyklu z mojej półki. Tyle przesłania na dzisiaj.